Jak powszechnie wiadomo, nowa zawartość zawsze pośrednio przyćmiewa resztę zmian dokonywanych wraz z jej wdrożeniem i w przypadku sezonu trzeciego do Battlefielda 2042 ta prawidłowość się potwierdza. Z racji na to, że w poprzednich trzech materiałach skupiałem się na przedstawieniu Wam właśnie samego nowego kontentu od kuchni wraz z tymi transparentnymi założeniami nowego rozszerzenia, w tym chciałbym omówić kwestie niewidoczne na pierwszy rzut oka przy dostępnych nowościach, a które w o wiele większym stopniu, mam wrażenie, determinują codzienną rozgrywkę. Zatem czy gracie, czy nie, myślę, że warto posłuchać, co tym razem stoi za aktualizacją z dopiskiem 3.0 ukryte za widmem grywalnej zawartości. A ponadto kilka słów o tym, kiedy kolejny patch, czy wydarzenie śródsezonowe. Jeśli natomiast nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z Battlefielda, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz oceny tego materiału. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że sezon trzeci trwa 14 zamiast 12 tygodni, a w jego karnecie bojowym, tak jak wspominałem ostatnio, pojawiły się znane z serii premie do PD. Tym razem DICE trzeba pochwalić, bo czas jej działania liczy się tylko wtedy, gdy faktycznie gramy, a nie jak ją aktywujemy, to ona sobie leci godzinę niezależnie od tego, czy jesteśmy na serwerze, czy czekamy i tak dalej. W karnecie są wersje na 1 oraz 3 godziny. Funkcja, która została zaimplementowana w zasadzie bez wcześniejszych uprzedzeń, a również jest obecna w serii od czasów Bad Company z przerwami na BF5, jest tak zwane pingowanie 3D, czy jak to woli 3D Spotting. Oznacza to mniej więcej tyle, że klikając przycisk odpowiadający za wcześniejsze pingowanie, system szuka w obszarze wrogów i wyświetla ich ikonę na określoną ilość czasu. Jeśli natomiast chcemy samodzielnie coś oznaczyć, możemy to zrobić, klikając dwukrotnie tenże przycisk, czyli występuje miks nowego rozwiązania ze starym. DICE jednak się zabezpieczyło i spamowanie tym przyciskiem uruchomi nam czas oczekiwania do ponownego uruchomienia tej funkcji, co ma oczywiście zapobiec sytuacji, w której ktoś używa sobie tego jako ciągłego ułatwienia w grze. Znaczniki nie mają opóźnień, a deweloperzy tłumaczą zmianę wzmożeniem komunikacji między zespołami i zmniejszeniem chaosu widoczności poprzednich pingów, które nakładając się na siebie mogły prowadzić do pewnej dezinformacji. Jest to na pewno kwestia sporna, ale jakby nie patrzeć, wracamy z dużym ograniczeniem, jakby nie było, do tego starego porządku w tym obrębie, który w przeszłości aż takich ograniczeń, przypomnijmy, nie miał i był jeszcze bardziej inwazyjny. Ja osobiście lubiłem zaznaczenie wskaźnikiem, gdyż w ferworze walki pozwalał docelowo określić konkretne miejsce naszym kompanom zamiast charakteryzowania słownie miejsca w obszarze, który nie wyróżniał się czasami za bardzo jakimiś obiektami. Oczywiście teraz jest to również dostępne, ale w formie czerwonego wskaźnika. No i dajcie znać, czy jesteście i czy byliście w przeszłości zwolennikami takiego rozwiązania i czy będzie to forma panaceum na obszary o niskiej widoczności. Od teraz możemy w pełni dostosować sobie kolor HUD-u, a karta gracza z uśmieszkiem Bad Company uległa zmianie ponoć ze względu na prawa autorskie. Przynajmniej w karnecie mamy brudnego Angela i namiastkę duńskich komandosów Jägerkorpset.
Battlefield 2042 wielokrotnie potrafił nas zaskoczyć różnymi błędami związanymi z synchronizacją pobieranych plików. Od teraz pojawi się odpowiedni komunikat, który poinformuje nas o konieczności naprawy gry z pozycji launchera w celu automatycznego doinstalowania brakujących plików. Co ciekawe, ruch żołnierza po zmianie kierunku jest teraz bardziej płynny dzięki ulepszonej fizyce animacji, tak dla wiadomości. Jeśli mowa o płynności, to warto wspomnieć o poprawionej wydajności, która ma zwiększyć FPS-y i wykorzystać zasoby sprzętu, co najbardziej widoczne oczywiście jest na najlepszych sprzętach. Dajcie znać, czy faktycznie Wam to pomogło, u mnie jest ciut lepiej. Ważne, że się nie popsuło i wszystko jak na razie jest w miarę pozytywnie, stabilnie i faktycznie tak in plus. Zmiany dotknęły również wyświetlanie graczy. Żołnierz wyposażony w narzędzie naprawcze będzie mógł zobaczyć ikonę nad pojazdami, które wymagają naprawy, ale bardziej przydatna jest druga zmiana, gdyż kierowca pojazdu będzie mógł zobaczyć ikonę nad żołnierzami wyposażonymi w narzędzie naprawcze. Jest to o tyle przydatne, że będziemy przynajmniej wiedzieć, kto faktycznie ma możliwość pomocy, czy się od niej wymiguje, no ale myślę, że osoby, które wybierają obecnie gadżet, robią to całkowicie świadomie. Jeśli są jakieś zadania, to na pewno jest już wtedy inaczej. Poprawiono dźwięki broni i przebudowano odgłosy namierzania, co ulepszyło rozróżnienie tego procesu w powietrzu i na ziemi. Podobnie było chociażby w przypadku dodania kilku aktualizacji temu nowego odgłosu przy strzałach w głowę, pasujący bardziej do takich typowych BF-owych standardów. Dajcie znać, czy wyczuwacie zmiany. Jeżeli padaliście często ofiarami drona zwiadowczego oraz jego wiązek elektromagnetycznych, to mam dobrą wiadomość. Pojazdy otrzymują teraz wskaźnik ostrzegający o hakowaniu przez niego systemu jednostki. Teraz przynajmniej znamy źródło pochodzenia. Dodano następną możliwość zdobywania punktów za asystę, bowiem obniżono próg obrażeń potrzebnych do asysty przy niszczeniu pojazdów do jedynie jednego wolumenu. Oznacza to, że przy niszczeniu pojazdów będzie naliczanych więcej asyst, a sam proces powinien pobudzić w mniemaniu DICE dzięki temu zaangażowanie graczy we wspólnym celu, jakim jest niszczenie pojazdów. 2042 posiada chyba najwięcej tego typu mechanik, podobnie jak chociażby z asystą przez dym, co jest akurat dobrym rozwiązaniem. Docelowo jest szansa na szybszy awans, ale PD nie jest jakoś za to porażające. Wiadomo też, żeby nie stało się to nagle nadużywane przez graczy do boostowania sobie konta. Naprawiono błąd powodujący, że na konsolach poprzedniej generacji modele postaci nie były poprawnie renderowane, co kilkukrotnie przewijało się u nas w komentarzach. Był to na pewno frustrujący problem, także osoby grające na tej platformie mogą dać znać, czy update faktycznie wyeliminował ów kwestię. W aktualizacji 3.0 wprowadzono kilka zmian w celu poprawy responsywności żołnierzy w zakresie ruchów takich jak skoki, przeskakiwanie, wślizgi, wejście po drabinach i otwieranie spadochronów. W skrócie jest to szybsze, dzięki czemu unikamy pewnych chwili frustracji, gdy żołnierz nie chce z nami współpracować i się po prostu ociąga. Boty, ogólnie rzecz biorąc, częściej reanimują, obsługują bolta, nieco poprawiono też ich orientację. Wiadomo jednak, jak to jest z ich byciem we własnym świecie, a gdy trzeba, potrafią super celnie posłać w nas serię. Ktoś piszący notkę z aktualizacji miał na pewno dobry humor, co potwierdza takie śmieszkowanie o ptakach, czy potem to o wyczyszczaniu.
Śmiech niby to zdrowie, jak to mówią, więc niech sobie rzucają anegdotki, oby tylko skutecznie wykonywali swoją pracę, z czym momentami sporo osób ma pewne wątpliwości. Aczkolwiek ta aktualizacja wydaje się być faktycznie sporym przełamaniem i zawiera o wiele więcej pozytywów niż tych szczątkowych rzeczy negatywnych. Pewnym kamieniem milowym jest standaryzacja nowej klasyfikacji kategorii pojazdów, których jest więcej i które pozwolą na reglamentację konkretnych jednostek bardziej adekwatnie do konkretnych map czy trybów 64 bądź 128 osobowego. Sporo osób ma wątpliwości, czy nie spowoduje to nagłego zwiększenia ich obecności na polu walki, ale z tego co widzę, raczej tak nie jest. Gracze domagali się nowego podziału, większej przejrzystości w wyborze i dzięki temu ograniczaniu dostępności konkretnych pojazdów względem innych. I to się faktycznie zmaterializowało, także myślę, że chyba powinniśmy być zadowoleni z tego faktu. Granaty odłamkowe i zapalające eksplodują teraz zawsze po upływie licznika, niezależnie od tego, czy gracz został wcześniej trafiony, czy też nie, więc granaty stają się bardziej efektywne. W związku z tym polecam używanie tym bardziej urządzeń Irisha wyłapujących tego typu elementy. Ku uciesze jednych, a dezaprobacie drugich ulepszono asystę celowania podczas odrzutu pionowego. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. W tej aktualizacji sporo elementów uległo modyfikacji w zakresie balansu broni. Zmniejszono liczbę śrutu strzelb i dostosowano obrażenia, by to zrekompensować. SWS-10 nie zabija już na jeden strzał w korpus do 20 metrów, bo DICE zauważyło, że ta opcja miała służyć defensywie, a w pewnym momencie była stosowana jako aspekt ofensywny. Zmiana ta zachęca obecnie do używania karabinów powtarzalnych podczas starć na średnim i dalekim dystansie i używanie broni pobocznej w sytuacjach walki na bliskiej odległości. Aby to dodatkowo wprowadzić w życie, snajperki przy strzale z biodra mają większe rozproszenie pocisku. AKS-74U jest teraz lepszy w walce na średnim dystansie. Avancys nie będzie już zabijać czterema pociskami w walce na blisko. Good. Skrócono skuteczny zasięg MTW wobec piechoty, ale zwiększono mu obrażenia zadawane pojazdom. Zmniejszono obrażenia mocnego M60E4, który paradoksalnie najpierw był za słaby, a potem dla równowagi za mocny, bo jak żeby inaczej. M1911 i MP412 Rex zadają nieco więcej obrażeń na dystansie. AC-42 jest ciut bardziej szybkostrzelny, PP-29 zadaje nieco więcej obrażeń na dystansie, swoją drogą sporo graczy w pewnym momencie przestało nim grać, nie wiem, czy to odnotowaliście. Ponadto SFAR zadaje mniejsze obrażenia w określonym dystansie, a AK-12 z powrotem otrzymał półautomatyczny tryb ognia do przełączenia, co w ramach testów zostało jakiś czas temu usunięte. Reasumując, balans w teorii został wyrównany, ale jak to bywa w tym przypadku, jak nie jedna broń jest zbyt dobra, to po jej nerfie zawsze pojawi się godny następca. Tym razem jednak DICE dodatkowo nie wywołało tego za pomocą jakichś dodatkowych zmian.
Niestety portal oprócz kilku funkcji i małego balansu broni nie otrzymał nic nadzwyczajnego. Mam jakąś cichą nadzieję, że po sezonie czwartym dostaniemy jakąś mapę oprócz broni, albo chociażby żeby 2042 miała więcej niż jedną mapę w sezonie, bo naprawione wersje map faktycznie oddają, zwłaszcza te gruntowniej przerobione z nowymi obszarami, ale to nie do końca to samo, umówmy się. A propos przebudowanych map, następna aktualizacja 3.1 ma do nas zawitać jeszcze przed okresem świąt, wprowadzając m.in. na pierwszy rzut manifest, ale i tak bardziej czekam na rozłam, który dostaniemy w takim razie zapewne w styczniu. Do tego czasu mamy otrzymać nowe wydarzenie międzysezonowe, których może być więcej, patrząc chociażby na potencjalny terminarz tego pierwszego, który może być już dostępny przed świętami. Sokoli wzrok pozwolił niektórym graczom dostrzec na zwiastunie sezonu trzeciego M240B, obecnie dostępny w portalu, który najprawdopodobniej zostanie dodany w przyszłym lub przyszłych patchach. DICE, tak jak w sezonie drugim, oczywiście będzie rozszerzać pulę broni ze skarbca, zatem to jeszcze nie koniec i możemy spodziewać się większej liczby tychże konstrukcji. Nowe błędy oczywiście są i powtarzają się, ale sama aktualizacja wypadła raczej pozytywnie, co, umówmy się, nie jest prawidłowością, patrząc na to, jakie problemy z wydajnością przez jakiś czas spowodowała uprzednia. Tym razem jest jednak wręcz przeciwnie i tendencja wydajnościowa została zwiększona bardziej na tą pozytywną stronę i gdzieś wyczytałem, że te lepsze sprzęty potrafią nawet wyciągnąć dodatkowo ponad 70 FPS-ów, co ciekawe. Mimo wszystko czekam na zarządzanie zespołami, namiastkę plutonów i funkcję z BF5, która pozwalała wymieniać punkty zdobyte podczas rundy na jakiś bonus. Mam nadzieję, że nowe pingowanie jest jakimś krokiem do wdrożenia części właśnie tych rzeczy. Dajcie znać, jak wam się gra, czy weszliście już pełną parą w sezon trzeci, czy mundial skutecznie was od tego odciąga, a tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.